Dobra, to ja sobie zetnę. Albo se nie zetnę, bo nie mam siekiery, kurwa.
Czekaj, kurwa, dokąd ta woda spływa? Weź to rozwal.
Tabliczki trzeba wziąć.
Dotąd, nie, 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 dobrze jest. Tutaj, dotąd ta woda spływa, czyli tutaj jeszcze będą bloki.
Ej, masz Silk Toucha albo
No dobra, rozumiem, o co ci chodzi.
Ja?
nożyczki?
Rozumiem, o co
Tak.
Ja? Mam w domu.
No.
Au.
Przy sobie nie masz nożyczek?
chodzi. Szkieleta.
Nie mam nożyczek w sobie. A co chciałaś?
Kurwa. No bo to jest taki ładny krzaczek z takimi białymi białymi kolczykami.
No to przecież krzaczek chyba możesz tu zebrać.
Nie, ale to jest krzaczek z kwiatkami.
No nie, bo to są te.
A.
No.
A, to takie gówno.
W sensie, no,
To kot ty mówisz,
On jest tylko chyba
no, no.
Szymon? Aha.
na, on jest chyba tylko na swampie.
Kurwa, czekaj.
Na drzewach on jest i nie można tego zebrać łapką.
O.
No dobra, ten, ten chyba będzie lepiej działał, Upgrader.
Nożyczki mogę ci zaraz ogarnąć, jakbym znalazł yy, żelazo.
Nie, dobra, bo ja płynęłam.
Wy go nadal robicie, ten mob grinder, kurwa?
No zobacz se.
No i zrobili go źle.
Nie.
Poczekaj. Ja... Dobra, chuj, tepnę się do ciebie, Filip. E. E.
No czekaj. Ale uważaj.
Nie, on jest dobrze zrobiony, tylko my trochę zjebaliśmy i tyle.
Będę stał w miejscu, okej? Aha. Kurwa, co? Dobra, tepnę do tego. Do alpaki. Nie alpaki, kurwa, czekaj, dobra.
Nie, do mnie się nie tepaj.
Nie, do Filipa się tepnij.
Kurwa.
Dobra, to drzewo jest O P w sumie, kurwa, ja bym wolał.
Szymon, co ty tam robisz?
<laughs> Wysadzam klipery.
Już się tepam.
Ja pierdolę, gdybyście tu widzieli, ile tu jest szkieletów, kurwa.
Głowy.
Chujowo.
<gasps> Misie polarne.
To ty odpier... Ej, mogę to z... ten? Zabudować?
Tak. Tak, tak, tak. Ogólnie...
Tak brzydko wyglądało w chuj.
O kurde. Nie. O, o. Ogólnie to ten, ten co tutaj jest, jest dwa razy, dwa razy dłuższy. A może i nawet więcej.
Dobra, jak ty to zrobiłeś? Dobra, już to rozwalamy.
No i co z tymi creeperami?
Ej, bo ja już bloków nie mam. Mam tylko... Dobra, trapdory też się nadadzą.
Ja mam.
Ej, tu nie mogą być trapdory.
Ja mam dużo.
A mogą być trapdory, dobra.
Ja mam dużo jak coś. Słyszysz?
Nie, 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 to muszą być trapdory. No kurwa, creeper!
Jej, jej, creeper idzie.
O, spadł. <laughs>
O. <laughs> Ale giga chat, ale giga chat.
Dobra, słuchaj, teraz... Uważaj, creeper płynie! No kurwa, drugo, dobra. E, postaw Filip.
Ty, Szymon, zobacz, i ty ile ich płynie! Już nie chcę. Mamo, zabierz mnie stąd. Szymon, ja stąd zabierz.
Nie w tą stronę to poszło.
Kurwa, spadłem.
Wczoraj.
O nie. Ginę.
Pomóż mi, kurwa, ktoś.
Kurde, creeper wybuchł! Ej, creeper!
Ty zjebie, Jolan!
No stałem w miejscu i
<laughs>
Ty idioto!
pisałem komendę. Komendę pisałem! Ja pierdolę.
Kurwa, Clipper!
<laughs>
Ja pierdolę, więcej was matka nie miała?
Ja chcę do domu! Ja chcę do domu!
No wypierdalać! No co ja wam zrobiłem?
Ja chcę do domu.
No zostaw mnie!
Ale mi was w ogóle nie żal, nie?
Aha.
Ale ja pompę z was cisnę, ludzie. <laughs>
Taka miła jesteś właśnie, co nie?
Szymon, zaakceptuj.
Kurwa, nie mogę! O, mogę.
Kurwa, nie mogę. O, mogę.
Masz, kurwa, pomóż mi, a nie!
O Jezus! Co to zrobiłeś, Jolan?
Pomóż mi, a nie.
No, chciałem wpisać sobie ukośnik home i jakiś creeper przychodzi mi.
No nie psuję dobrej zabawy, kurwa.
No nie, no spadam. <laughs> Szymon...
Tego za dużo się tam respi, ja pierdolę.
Kurna, kurczak ukradł.
No to dobrze, lepsza ekspertka.
Naprawiaj to, kurwa, szybko, Filip!
Ej, Emilka, mamy problem. Bo nam kurczak nam uciekł.
Clipper! Kurwa, Loa, on ma jakiś kurwa miecz, znaczy łuk, kurwa,
Dobra, w dupie z tym kurczakiem.
O kur...
który zadaje mi dziesięć serduszek.
I patrz, ile ich płynie!
Ja pierdolę!
Ej, zróbcie screena, zróbcie screena.
Weź coś live'a daj.
Nie! Nie ma, ja pierdolę, ile creeperów!
Live'a daj, live'a daj.
Daj streama, Szymon.
Zaraz! Ochra, osłaniaj! Ja pierdolę! Czekaj, dobra. Weź, osłaniaj mnie, osłaniaj mnie szybko.
Ginę, ginę, ginę! Nie, i to mi spłyną na dół! Spłyną na dół.
<laughs> Ja, ty tego nie odzyskasz, kur... A nie, będzie, będą w leju, będą w leju. Ale część jest jeszcze tutaj jakby coś.
Ja pierdolę.
Ale tu mam tylko kilo w chłopie i spodnie!
Dobra, zawsze coś.
Ej, bo szybko, niech idzie na ekspiarkę.
O kurwa. Tego nie przewidziałem.
Niech to, powiedz Szymon, żeby po, poszedł ktoś na ekspiarkę.
Idź, ja idź już na ekspiarkę, nie wiem, czy go słyszycie.
Ja chcę to zobaczyć.
O Filip, mamy tyle samo śmierci. A to heca.
Ja zaraz będę miał więcej.
Ja pierdolę, teraz to nie działa i to trzeba wszystko trzeba powybijać.
Oj, oj, oj.
Oj, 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 oj.
Kurwa.
Ale mi was szkoda.
Jola, to wszystko przez ciebie, chuju.
Ale mi was szkoda, Jezu Chryste.
Cała, cała wasza praca poszła.
Nie, nie cała, na szczęście.
Większość.
Kurwa, nie, no Boże, ten szkielet.
Ej, ile się robi
Ja pierdolę.
Ja jebę, zostawcie mnie, no.
trapdoorów? Ile się robi krap, z tego, trapdoorów z jednego craftingu? Z jednego.
Co kurwa, nie rozumiem, o co ci chodzi.
Dwa, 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 dwa.
Dwa, dwa, dobra.
Kurwy, zostawcie mnie, no.
Po, po, poprosiłabym, poprosiłabym cię, Szymon, o streama, ale chyba może o streama.
No jest kurwa stream włączony.
A jest, jest.
O, o, o de, dzień, o dzień, o dzień.
Ja pierdolę! No i nie jest kurwa, no. Nie no.
Kurwa, no... No wytępę chuje!
<laughs> Nie mogę.
Ja pierdolę.
No. Zginiesz zaraz.
O kurwa.
O kurwa, o kurwa, ale emocje jak na grzybach.
Spierdalaj, Jolan! Ja jebę, no nie, no nie, no nawet już bloków nie mam. Filip, bloki przynoś!
Tepnij.
Wiem, co zrobię, wiem, co zrobię, wiem, co zrobię, wiem, co, wiem, co muszę zrobić. One się wtedy zdespawnują.
No Peacefula ustaw.
Ja pierdolę, ze mnie jest odwieź.
Ustawiłeś dzień? Ustawiłeś dzień? Ja myślałem.
O, właśnie dzień!
No bo teraz jest ich więcej, bo jest noc.
No ale to nie, to...
No i zajebiście.
To nie wpływa na to, jeśli moby są ten.
Gdzie ta jebana woda, kurwa?
Nie
Ja pierdolę.
Dobra, ja już, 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 kurwa.
Ja pierdolę, one tu dalej są!
Jest zabawnie. <laughs>
Staw Peacefula może.
mogę.
Dobra, ja chyba faktycznie muszę tego peacefula ustawić. Macie coś przeciwko? Czy chcecie sobie...
Nie.
Ustaw se.
Dobra. To widzowie... Czekaj, może jest jakaś komenda?
Ej, żaba chce mnie wpierdolić. Co jest?
Co?
Czekaj, ej, rzucę jej item, ona upierdoli to? Zje to? Zjesz item?
E, ustawiłeś tego kula?
Nie.
Tak.
No nie.
Szła do mnie żaba, Jezu.
Jeszcze nie ustawiłem.
Kurwa, bo...
Kurwa jesteś, powiem ci szczerze, Szymon.
Kurde, chyba nie ma, chyba nie ma komendy i będę musiał serwer na chwilę wyłączyć.
Nie.
Się
Nie.
Nie, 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 nie.
wyloguj.
No, no to trudno, to się pierdol tam z tym co.
No myszka, kurwa, rozpierdolę ją!
No, powodzenia. Zdrowia, szczęścia i pomarańczy ogólnie, Szymon, wiesz? Chciałem ci tylko przekazać.
Ale mi jest jego tak szkoda, ja wiem, co on czuje.
Ja nie wiem, bo to ja rozjebałem, ale to tam.
No właśnie, teraz dawaj bloki.
Ło? Co, co tam mówi?
Ja wolę streama Emilii.
Wyskakuj z bloków.
A, a poczekaj, gdzie moje trzydzieści leveli? Bo nie pamiętam, gdzie one są.
Kurwa, zaraz ci dam te trzydzieści leveli, dawaj ten... Mam... Mam komendę. Difficult, okej. Okej, okej, okej. Ha, i co kurwy teraz? I co kurwy teraz?
Oj.
No i co? I kurwa nie ma. Jezu, serduszka się same uzupełniły. Żarcie się samo uzupełniło.
No Boże święty, matko jedyna, matko jedyna.
Matko jedyna.
A co to ku...
Ja pierdolę, no ale wy to widzicie.
A jest.
Ej, dobra, Szymon, tak ci tylko powiem, że mam staka muchomorów i staka tych normalnych grzybów.
Dobra, jedyna dobra wiadomość, jaką dzisiaj usłyszałem. Ja pierdolę.
Co tam, Szymuś, się dzieje takiego złego?
Jolan, <laughs> nie drażnij go lepiej.
Zabiję cię, Jolan. Kurwa.
Olcio, ty żyjesz?
Skupiam się.
No co ty robisz, kurwa?
A co, a, a ty budujesz to, to metro?
Masz bana, człowieku, masz bana.
Aha. A trzydzieści moich leveli to nie zostało oddane nadal.
<laughs> Masz bana, to po co ci te levele?
Bana nie dostałeś.
<laughs> Nie no, już, już ci usuwam tego bana, spokojnie.
No to po co ci to? Już kurwa, bo byłem w takim miejscu!
<laughs> Ja pierdolę.
I mi endermany zniknęły. Jesteś głupi.
Ja, no to kurwa zostawiam cię i masz bana i chuj.
Nie no, nie.